Cześć moi kochani, zapraszam Was dzisiaj na pół test, pół recenzję podkładu. Pół recenzja, ponieważ już używam ten podkład od jakiegoś czasu, mogę na jego temat kilka zdań powiedzieć, mam już wyrobioną opinię na jego temat po prostu. A jeżeli chodzi o test, to niestety po kilku godzinach do Was nie przyjdę, ale tylko pokażę Wam, jak on się prezentuje na twarzy, jakie ma krycie, jak wygląda i po prostu powiem na jego temat kilka słów. Także mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was przydatny mimo wszystko. Nie robię tak, że nie przychodzę do Was po kilku godzinach, ponieważ jest już wieczór i musiałabym, nie wiem do której siedzieć w nocy, żeby minęło przynajmniej te 8 godzin, tak jak zawsze. Więc tak jak mówię, zrobię taki pół test, pół recenzję, ale mam nadzieję, że przyda Wam się po prostu ten filmik. Jeżeli chodzi o podkład, to jest to podkład od Pierre Rene, który się nazywa Advanced Lift z SPF 15. Opakowanie jest szklane, zrobię Wam tutaj pięknie zbliżenie, żebyście widziały, z czym mamy do czynienia. Tak jak mówię, buteleczka szklana, taka zwykła, ale bardzo ładnie wygląda, moim zdaniem jest taka no fajna. Ma oczywiście pompkę, to jest wielki, wielki plus. Jeżeli chodzi o ten kolor, to jest odcień numer 3. I jak widzicie, mam nadzieję, że widać to przez buteleczkę, jest to odcień taki bardzo neutralny, nie wpada ani w żółty, ani w pomarańczowy, ani w różowy, ani w jakiś taki dziwny, nienaturalny odcień. Jest bardzo, bardzo naturalny. I powiem Wam szczerze, że bardzo fajnie się wtapia w skórę, bardzo ładnie wygląda po prostu na mojej twarzy. Tak jak mówię, SPF 15, przydatność od otwarcia to jest 12 miesięcy. Więc na początku może pokażę Wam jego konsystencję na ręku oraz odcień, jak ten odcień w ogóle wygląda. Jeżeli na przykład potrzebujecie albo ciemniejszy, albo jaśniejszy, albo bardziej na przykład w żółte tony wpadający, to na 100% są takie odcienie, ponieważ jest tam przynajmniej dostępnych chyba 5 czy 6 odcieni i te odcienie są naprawdę takie bardzo fajne, bardzo ładne. Ja nie mogłam się zdecydować, jak w ogóle wybieram ten podkład. I on jest dostępny w drogerii Naturze albo w Hebe, albo w jednym i w drugim. Nie pamiętam, w którym kupowałam właśnie w sklepie go. Jeżeli chodzi o konsystencję i to, jak on wygląda, to Wam zrobię zbliżenie na rękę. Możecie zobaczyć, w ogóle ten odcień jest dosyć jasny i tak jak mówię, bardzo naturalny. Konsystencję ma wręcz idealną, ponieważ troszeczkę spływa z dłoni. To, co nałożyłam, widzicie, troszeczkę się przesuwa, ale nie za dużo. Nie jest po prostu zbyt płynny, ani nie jest też gęsty. Naprawdę świetnie się rozprowadza. Zaraz będziecie mogły zobaczyć zresztą, jak on się rozprowadza na twarzy. I kolor wygląda tak, jak mówię, no niestety jest troszeczkę jasny, ale ładnie mimo wszystko się wtapia w moją skórę. I lepiej nałożyć troszeczkę jaśniejszy podkład niż za ciemny, ponieważ wszystko można wyrównać bronzerem. Więc tak wygląda ten odcień.
I tak, to jest podkład nawilżający, który zostawia właśnie takie nawilżające, lekko błyszczące efekty na skórze. I to jest podkład, tak jak napisane tutaj jest na nim, jest to podkład liftingujący, czyli ma za zadanie może tak optycznie po prostu nam zliftingować tę skórę i naprawdę działa, naprawdę ładnie wygląda na twarzy. Cera wydaje się taka jakby naciągnięta, nie wchodzi mi w pory, no wygląda naprawdę bardzo ładnie i przede wszystkim jest fajnie nawilżający, ładnie po prostu wygląda na skórze. Zresztą zaraz same stwierdzicie i zobaczycie, jak on wygląda. Więc będę go nakładała w ogóle pędzelkiem. To jest pędzelek z Glam Brush, który się nazywa T13. On wygląda tak. I ten pędzelek mi się świetnie sprawdza właśnie do nakładania podkładu i właśnie tego podkładu. To jest ogólnie bronzerek, znaczy bronzerek, <laughs> pędzelek do bronzera, a ja go używam właśnie do podkładu. Więc zrobię Wam tutaj przybliżenie i zaczynamy rozprowadzać podkład. Pędzelek mam troszeczkę zwilżony i teraz zaczynam rozprowadzać. Naprawdę świetnie się rozprowadza na twarzy. Ja mogę to robić centralnie z zamkniętymi oczami, bo naprawdę czuję, on jest fajny taki w tej chwili lekko chłodny i po prostu wyczuwam go na twarzy, a rozprowadza się naprawdę świetnie, nie tworzy żadnych smug, żadnych plam, żadnych jakichś zacieków. No tak jak po prostu jak krem. Moim zdaniem jest skierowany właśnie typowo do cery suchej albo cery, która jest taka troszeczkę, można powiedzieć, bardziej dojrzała. Dobrze, więc tak się prezentuje właśnie ta jedna warstwa, którą nałożyłam. Jak możecie zobaczyć, naprawdę moja skóra wygląda teraz bardzo ładnie, taka jest naturalna, nawilżona. Część niedoskonałości jest zakryta, tutaj te większe niedoskonałości, na przykład tu mam takiego, może nawet nie pryszcza, tylko taki ślad po pryszczu, bo to trochę przebija, ale tak jak widzicie, skóra jest ładnie ujednolicona i wygląda tak bardzo świeżo, tak młodzieńczo moim zdaniem. Naprawdę bardzo ładny efekt zostawia na twarzy. I też na przykład się nie klei za bardzo, troszkę go czuć, ale nie jest klejący na pewno. Ja mam na przykład rozszerzone pory tutaj na policzkach, na nosie i bardzo dużo podkładów mi wchodzi właśnie w te miejsca. Po prostu podkreślają mi pory, a ten wygląda naprawdę bardzo ładnie. Możecie same zobaczyć. Nie są pory podkreślone. Nie widać żadnych takich białych kropeczek na twarzy.
Dobrze, więc na razie się zatrzymam na tej jednej warstwie, później jeszcze dołożę trochę drugiej warstwy, żebyście zobaczyły przy dwóch, jak on wygląda. A teraz Wam powiem właśnie kilka słów o nim, jak on się trzyma, jak wygląda po kilku godzinach i tak dalej. Musicie mi uwierzyć na słowo, bo tak jak mówię, no niestety nie mogę do Was przyjść po kilku godzinach, pokazać się. Więc tak, jeżeli chodzi o to, ile on się utrzymuje, on się trzyma mniej więcej 7-8 godzin. Wygląda po prostu przez te 7-8 godzin bardzo ładnie, praktycznie tak samo jak teraz. Po tych 8 godzinach, no to już zaczyna trochę schodzić z tej twarzy, odrobinę zaczyna się bardziej błyszczeć, ale muszę Wam powiedzieć, że on na pewno nie tworzy takiego efektu, nie wygląda po prostu, nie zaczyna się bardziej świecić, tak jak na przykład Yves Saint Laurent, nie pamiętam, jak ten podkład się nazywa, Liberator czy coś takiego, robiłam jego test. On też mniej więcej takie same wykończenie miał na początku właśnie jak ten, czyli był taki fajny, nawilżający, tak jakby na przykład zawierał serum, takie mam odczucie właśnie teraz na twarzy, ale po tych 8, czy nawet tamten po 3 godzinach zaczynał się świecić, to ten nie zaczyna się właśnie tak błyszczeć jak on. Wygląda bardzo ładnie, bardzo naturalnie przez cały czas. Tak jak mówię, ja mam skórę suchą, więc odpowiadam tylko za skórę suchą. Nie mam pojęcia, jak się będzie przy innym typie skóry zachowywał. Na mojej wygląda naprawdę bardzo ładnie i po tych, tak jak mówię, 7-8 godzin spokojnie wytrzymuje na twarzy, w ładnym stanie, w niezmienionym stanie. Czasami go przypudruję, czasami go nie pudruję, w ogóle nie nakładam na niego pudru, ale to w zależności od mojego humoru po prostu. To jest naprawdę bardzo, bardzo dobry podkład, taki drogeryjny podkład, który kosztuje chyba 25 albo 29 zł. Naprawdę świetnie wygląda na twarzy, to zresztą tak jak widzicie, bardzo ładnie wygląda, bardzo naturalnie, bardzo świeżo, tak młodzieńczo, kolor jest naprawdę świetny. I muszę Wam powiedzieć jeszcze, że on mi bardzo przypomina mój podkład ulubiony z Pupy, No Transfer Foundation. Ma identyczne wykończenie, identycznie się rozprowadza, identyczną ma konsystencję, wygląda po prostu praktycznie tak samo, tylko odrobinę kolorem się różni i tyle. A utrzymuje się tak samo jak tamten, wygląda jak tamten, więc na 100% już tamtego na razie nie będę kupować, bo kupiłam sobie ten. Nigdy nie miałam, wam powiem, że żadnego podkładu z Pierre Rene. Wiem, że jest na YouTube bardzo dużo recenzji tego Skin Balance, on właśnie od Pierre Rene, tylko że tamten jest chyba do cery mieszanej i tłustej, a ten jest właśnie taki typowo naciągający, można powiedzieć taki nawilżający do cery dojrzałej. Więc ten jest naprawdę super, jestem bardzo z niego zadowolona. Bardzo naprawdę Wam go polecam, śmiało go bierzcie. On, tak jak mówię, nie jest drogi, więc sobie możecie naprawdę wypróbować go, a możecie być bardzo z niego zadowolone. Ja jestem naprawdę bardzo zadowolona. Jeżeli chodzi o jeszcze zapach, on ma bardzo fajny, taki delikatny, naprawdę delikatny, nieprzeszkadzający zapach, ale miło, że ten podkład właśnie tak ładnie pachnie. Spodziewałam się gorszego zapachu, takiego, nie wiem, taniego podkładu, W życiu, naprawdę, z ręką na sercu, jakby mi ktoś tutaj zasłonił tę nazwę Pierre Rene, ja bym w życiu nie powiedziała, że to jest podkład za 29 zł. Myślałabym, że to jest dużo, dużo droższy, po prostu wysokopółkowy podkład. Takie mam wrażenie, takie mam odczucie, jak go używam, nakładam i jak on wygląda. Więc tak, teraz Wam jeszcze szybciutko pokażę jego drugą warstwę, jak on wygląda, jak kryje przy dwóch warstwach. A i jeszcze jedna rzecz, którą chciałam Wam powiedzieć. On po paru minutach tak jakby się wtapia w skórę, tak jakby się gruntuje na skórze i już się aż tak nie błyszczy jak na początku, ale dalej jest ten taki ładny błysk, zdrowy błysk, właśnie takiej zdrowej, świeżej cery. Więc tak to wygląda. Spokojnie też mogę go nakładać pod oczy, ponieważ on jest fajnie nawilżający, nie wysusza kompletnie. I tak na dobrą sprawę to wcale nie potrzebuję w tej chwili nawet żadnego korektora, ponieważ wszystko, co chciałam, żeby było zakryte, jest w tej chwili zakryte, nawet pod oczy. Więc tak, jeżeli miałyście ten podkład, to mi oczywiście piszcie, jak się u Was sprawdza. Jeżeli macie na przykład inny typ cery, czyli cerę mieszaną lub cerę tłustą, chociaż myślę, że przy tłustej cerze to się za bardzo nie sprawdzi, ponieważ on daje właśnie taki zdrowy, błyszczący efekt na cerze, który cera sucha uwielbia, a cera tłusta myślę, że nie za bardzo. Więc podsumowując, ja jestem z niego bardzo zadowolona, bardzo serdecznie Wam go polecam. Nawet polecam Wam go wypróbować, bo on, tak jak mówię, no nie jest drogi, a może Wam się sprawdzi. I jeżeli chodzi o te podkłady wszystkie, które sobie ostatnio kupiłam, muszę Wam powiedzieć, że ten chyba jest najlepszy i wygrywa chyba ze wszystkimi. Najczęściej go używam, najlepiej mi się sprawdza, najlepiej wygląda ten kolor na mnie, wykończenie mi się najbardziej podoba. Także no, z tych wszystkich podkładów, które ostatnio kupiłam, ten rekomenduję. Także dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że filmik się Wam przydał. Dajcie kciuka w górę, jeżeli tak. Zapraszam oczywiście do subskrypcji mojego kanału i pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam na kolejne filmiki. Całuję jak zwykle. Pa, pa!